Siema, widzę, tutaj Szum. Dzisiaj spróbujemy sobie podbić Chinami, czyli największym państwem komunistycznym, wszystkie państwa o tym ustroju oraz te państwa, w których partie komunistyczne y, są w opozycji, także y, jakby sprawują też dość sporą rolę. No, a możecie zostawić suba, jeśli chcecie dalszą część daily oraz łapkę w górę. Możecie wbić na Discorda, link do niego jest w opisie. No, a my będziemy zaczynać. Hashtag Chiny, to przypnę wam serduszko. No i dobra, wszystkie państwa komunistyczne to Chiny, Kuba, Laos, Korea Północna oraz Wietnam, a państwa, w których opozycją jest, są jakby partie komunistyczne i sprawują też sporą rolę w tym państwie, to Angola, Birma, Nepal, Sri Lanka oraz Tajlandia. Także myślę, że zaczniemy sobie od Korei Północnej, bo jednak jest tutaj najbliżej. Sprawdźmy, gdzie mamy populację sporą. No generalnie na nizinie chińskiej, więc zrekrutujmy sobie trochę jednostek i pójdźmy na Koreę jeszcze. W sumie trzeba zrobić pieniądze.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me.
Dobra, widzę, moje życie nie ma sensu, jakby... Patrzcie na to. Zniewaga od Indii, poprawienie relacji od Indii. To ma taki duży sens. Dobra, mamy trochę jednostek, także wypowiadamy im wojnę i w takim razie spróbujemy się uporać z Koreą Północną jak najszybciej, żeby pozbawić Kim Jong-una władzy. Pjongjang został właśnie podbity. Także bardzo mi się podoba ta wiadomość, bo to oznacza, że Korea Północna została właśnie pokonana. Zaróbmy sobie trochę kasy, dobra. Zobaczmy, jak tam nasze relacje wyglądają z sąsiadami. Wyglądają dobrze. Oprócz tych z Indiami, bo oni mnie nie lubią. O, teraz może mnie będą bardziej lubić. I weźmy sobie w takim razie całą Koreę Północną. I teraz byśmy chyba sobie polecieli. Mam już jedno państwo z... Chwila, ilu państw? sześć, siedem, osiem, dziewięć... Dobra, mamy już jedno na dziesięć państw, także fajnie. Weźmy sobie, zasymilujmy. Dobra, widzowie, ale w naszym jakby państwach, które musimy podbić, znajduje się także Angola, która nie jest jakoś super rozwiniętym państwem i ogólnie nie jest jakimś super mocnym państwem w Age of History. Także weźmiemy sobie dostaw wojskowy od Namibii. Aha, fajnie, dobra, to tym się zajmiemy. I chyba sobie podbijemy ich, bo to jest aktualnie w sumie ostatnie państwo, chociaż nie, jest jeszcze Sri Lanka. Ale ją byśmy mogli chyba sobie zwasalizować dokładnie i ją sobie później podbijemy. Swoją drogą jest jeszcze Nepal, dobra, tego nie widziałem. Dobra, to lecimy na Nepal. Dobra, widzę, mamy trochę jednostek. Obawiam się, że to może nie starczyć, ale no za chwilę się przekonamy, bo w sumie mega mało ludzi żyje w, jakby w Age'u tutaj, bo w sumie gdyby żyło więcej, to Chiny byłyby zbyt O P.
E, po prostu mają mega dużo tych prowincji. Dobra, spróbujmy tutaj na Katmandu, czy tam Katmandu, nie wiem jak to w sumie się mówi. E, dobra, Katmandu mamy przejęte, teraz została nam tylko jedna prowincja. Dobra, więc mamy już dwa państwa, które potrzebowaliśmy. Tak więc teraz możemy sobie dalej poprawiać relacje z Indiami oraz Rosją. E, I Japonią w sumie. Ale dobra, i ich kochamy, więc można jeszcze trochę. I Indonezję. Teraz kolejnym państwem, które byśmy sobie podbili, to myślę, że może być nim Laos albo w sumie Kuba. Bo Kuba nie jest jeszcze jakoś super rozwinięta, później będą sobie jakieś bazy robić te zaopatrzeniowe, co nie będzie dla nas najlepszym rozwiązaniem, więc chodźmy sobie w takim razie na Kubę. Dobra, widzę, mamy tutaj szesnaście tysięcy jednostek i w takim razie oni kochają Stany Zjednoczone, no my też możemy z nimi sobie poprawić relacje. Szkoda, że oni mają wojnę z Rosją, z którą my mamy w sumie dość dobre relacje, ale dobra, wypowiadamy im wojnę. To jest w sumie dziwne, że Kuba się przyjaźni z, yy, ze Stanami, ale dobra. Tu mieszka mniej ludzi, więc desant się udał. Świetnie i w ogóle mają tu mało jednostek, także dla nas to jest bardzo dobra informacja. Lecimy do Hawany. Mają trzy prowincje. Serio, to jest jako osobna prowincja, to jest takie małe. Ale dobra, mamy to, więc lecimy tu. Tym sposobem mamy kolejne państwo komunistyczne. To już jest trzecie państwo komunistyczne. I wydaje mi się, że taką Sri Lankę to my możemy już zaanektować. Tak, udało się. Także mamy kolejne państwo. Okej, czyli została nam tylko Tajlandia, Birma, Angola, Wietnam i Laos. Także pięć państw mam. Jesteśmy już w połowie, także świetnie. Bardzo mi się to podoba oczywiście. W takim razie możemy sobie teraz zebrać te jednostki. Może pójść sobie na Angolę albo Wietnam. Myślę, że lepszym wyborem byłaby w tym momencie chyba Angola, bo jednak boję się, że z nią może się coś stać niedobrego. Więc wyślimy tutaj sobie jednostki i doróbmy trochę. Dobra, mamy dwadzieścia tysięcy jednostek. Powiadamy wojnę Angolii i w takim razie desantujemy się i podbijamy. Swoją drogą jest to jedyne państwo w Afryce, które mamy do podbicia. I chyba jakieś super silne nie jest. Czy wydajecie komuś dostęp wojskowy?
Nie daj, czemu wybraliście pożyczkę? O co chodzi? Nie wiem, ale dobra, podbijamy. Świetnie, Luanda została właśnie podbita. I ogólnie cała Ango... Gdzie wy macie prowincję? Wy macie... A dobra, to macie. Zapomniałem o tej prowincji, jakby nieważne, jakby nie... Prawie... Przez chwilę się prawie załamałem, ale spokojnie. Tajlandia, Wietnam i Laos nam zostały. Także wszystko znajduje się w Azji Południowo-Wschodniej. Swoją drogą, te państwa podbijałem w odcinku, który wyświetla wam się właśnie tutaj. E, także, nie wiem, możecie wbić na niego. Wtedy jednoczyłem wszystkie państwa archipelagu malajskiego. Nie wiem, możecie sobie obejrzeć. Po tym odcinku oczywiście. Dobra, mamy trochę jednostek i w sumie możemy im teraz powiedzieć wojnę. Mieli wojnę z Filipinami, yy, ale tutaj się chyba nic nie działo. I z Tajlandią. Tajlandia jest teraz trochę silniejsza. Najbardziej to się mogę chyba obawiać Wietnamu. Dobra, ich stolica właśnie przed chwilą została pokonana, także bardzo dobrze. Teraz ostatnia prowincja, no i świetnie. Teraz Chiny są jeszcze silniejsze. Bierzemy sobie wszystko, oczywiście z Birmy. I tym sposobem brakuje nam już tylko trzech państw, jakimi jest Tajlandia, Laos i Wietnam. Także teraz zajmiemy się Tajlandią. Dobra, mamy tutaj trochę jednostek. Mam nadzieję, że taka ilość nam wystarczy, bo jeśli nie, to będzie trochę problem. No ale to się wtedy dorobi więcej, więc wypowiadamy im wojnę. Poczekajmy, aż oni zaatakują. Dobra, teraz powinna iść jakaś duża fala. Dobra, nie idzie, no to w takim razie my sobie wejdźmy do ich państwa. Okej, widzę, Tajlandia okazała się trochę silniejsza niż myślałem. Ale niestety Chiny, jak widzę, nie są jakimś super silnym państwem, jak ja przecież w ostatnim odcinku z Butanem w sumie możecie sobie też zobaczyć. Ech, podbiłem Chiny Butanem, więc Chiny też nie są jakimś potężnym państwem, ale bez przesady, to jest jednak druga na świecie największa gospodarka, więc o co chodzi? Ciekawe jest bardzo to, że oni nie mają żadnych jednostek na swoich prowincjach, a oczywiście jak mi od pleców weszli, to tam mają całą swoją armię, więc to jest, jest naprawdę bardzo ciekawe. E, ale dobra, mamy tutaj trochę jednostek nowych. I gdzie mamy asymilację dobrą? Tu, dobra. Dobra, widzę, tu są cztery tysiące. Sporo całkiem. No i świetnie, udało nam się, dobra. Ach, nie można tego nie wykorzystać, także... Bo generalnie to Laos się bije z Wietnamem. Więc podbijmy Laos, no bo jednak jest to słabsze państwo. I chyba lepiej nam to wyjdzie w sumie. No tak myślę, a i tak musimy podbić, więc powiedzmy im wojnę po prostu.
Podbiliśmy sobie dwie prowincje z Laosu, więc weźmy sobie te dwie prowincje, albo poczekajmy, aż oni wezmą. No właśnie, mamy kolejne prowincje, co nam się przyda na pewno. I w takim razie podbijmy je sobie i za chwilę lecimy na ostatnie państwo, jakim będzie Wietnam, bo przypominam, że Tajlandię już podbiliśmy, także weźmy sobie oba te państwa. No i dobra, w ten sposób zostało nam ostatnie państwo, jakim jest oczywiście Wietnam, także e, będziemy mogli je sobie jakoś podbić za chwilę, tylko trzeba zasymilować prowincję. A, w ogóle Wietnam zjadł Kambodżę. Dobra, widzę, mamy już sporo jednostek, e, sześćdziesiąt siedem tysięcy. <clears throat> Bangladesz jest miażdżony, fajnie. Także będziemy mogli powiedzieć teraz wojnę Wietnamowi. Okej, widzę, udało nam się podbić ich stolicę. Więc teraz będzie już tylko prościej. Także spróbujmy tutaj jeszcze jakoś te jednostki poruszyć. Dobra, to zdanie nie miało sensu jakby. Serio, ale po prostu podbijmy Wietnam cały do końca. Oni tutaj sobie w stolicy mieli niewiele, a na południu to całe kurczę swoje arsenały trzymają. No, nie wiem, czy to jest normalne. Dobra, widzę, rozwiązałem sobie trochę jednostek, żeby więcej zarabiać i móc sobie zrobić tu na południu jednostki, bo jednak tym, co obecnie tutaj mam, to nie zdziałam jakoś sporo. Dobra, widzowie, ostatnia ich prowincja, która jest w pełni otoczona i leci na nią desant, właściwie została pokonana, także tym sposobem ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj macie dwa filmy po lewej stronie i możecie subskrybować po prawej. Yy, no, i jeszcze lajka zostawcie. Discord w opisie. Cześć.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know.